Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj kontynuujemy temat kultowych polskich komedii. Tym razem zobaczycie groby aktorów z filmów z lat 70., m.in. Nie lubię poniedziałku, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, czy Poszukiwany, poszukiwana. Maciej Gąsiorowski. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Kontynuujemy także aktualności z cmentarzy oraz informacje o znanych, którzy zmarli w ostatnim czasie. Niedawno zmarli dziennikarz Witold Odrobina, aktorka Urszula Gałecka, która była uważana za seksbombę lat 70. i były strongman i zawodnik punchdownu Artur Walczak, pseudonim Waluś. Niedawno odbył się także pogrzeb pianisty Maurycego Mochnackiego, który zmarł w 1834 roku. Staraniem władz Polski jego prochy zostały sprowadzone z cmentarza z Auxerre. Członek tzw. Wielkiej Emigracji został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Jego nagrobek jest identyczny do tego z cmentarza we Francji. Od niedawna nowe nagrobki mają także żużlowiec Zenon Plech, który pochowany jest na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku, oraz aktor Czesław Jaroszyński, który spoczywa na cmentarzu Północnym w Warszawie. Jeśli chodzi o groby znanych Polaków, to wiadomo, gdzie pochowany jest Ryszard Filipski, słynny odtwórca majora Hubala, spoczywa na parafialnym cmentarzu w Żukowie. Wracamy także do tematu grobu Stanisława Zybowskiego. Ten muzyk, gitarzysta i mąż piosenkarki Urszuli zmarł 20 lat temu. W Super Expressie informowaliśmy, że grób nie był opłacony. Po interwencji Urszula pojechała do parafii i zapłaciła za miejsce spoczynku swojego męża. Rachunek opiewał na 2600 zł. W chwili nagrywania odcinka mija dokładnie 15 lat od śmierci Leona Niemczyka. Ten genialny aktor pochowany jest na Starym Cmentarzu w Łodzi. 30 listopada przypada 11. rocznica śmierci Gabrieli Kownackiej. Aktorka pochowana jest na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. 4 grudnia przypada 10. rocznica śmierci Adama Hanuszkiewicza. Ten aktor i reżyser spoczywa na Powązkach Wojskowych. Na tym samym cmentarzu pochowany jest także reżyser Tadeusz Chmielewski.
Odszedł on 5 lat temu, także 4 grudnia. 5 grudnia przypada 100. rocznica urodzin Mariana Łącza. Aktor i ojciec aktorki Laury Łącz pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. 5 grudnia przypada także 10. rocznica śmierci Violetty Villas. Piosenkarka spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Kultowe komedie z lat 70. zaczynamy od Rejsu z 1970 roku. Film nakręcił Marek Piwowski. Nie żyją już Jan Himilsbach, który grał Sidorowskiego, aktor naturszczyk, został pochowany na cmentarzu Północnym w Warszawie. Zdzisław Maklakiewicz, czyli słynny inżynier Mamoń, pochowany jest na Starych Powązkach. Tu także spoczywa jego filmowa żona Krystyna Mamoniowa, którą grała Wanda Stanisławska-Lothe. Na Starych Powązkach pochowany jest także Jerzy Dobrowolski, który grał pasażera bez biletu. Ryszard Pietruski, który wcielał się w kapitana statku, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Eugeniusz Gajewski, który grał członka komisji, spoczywa na cmentarzu we Włocławku. Na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie pochowany jest śpiewak Wawrzyniec Trybała-Olszewski. Inny członek komisji, Wacław Antczak, pochowany jest na cmentarzu Doły w Łodzi. Prywatnie był on krawcem. Nie żyje już także Roman Suszko, który grał profesora. Prywatnie był on polskim logikiem oraz synem profesora chemii Jerzego Suszki, który pochowany jest na cmentarzu Junikowo w Poznaniu. Jerzy Karaszkiewicz, który grał wędkarza, spoczywa na cmentarzu Północnym w Warszawie. Niestety nie wiadomo, gdzie jest pochowany Leszek Kowalewski, czyli słynny poeta. Aktor naturszczyk został brutalnie zamordowany. Jego ciało zostało odnalezione w lesie kabackim. Duet H&M, czyli Himilsbach i Maklakiewicz, występowali w filmach Andrzeja Kondratiuka. Zagrali m.in. w Jak to się robi i w Niebowzięci. Jeśli chodzi o Andrzeja Kondratiuka, to wyreżyserował on słynny film Hydrozagadka. Reżyser pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie razem z bratem Januszem. Jeśli chodzi o aktorów Hydrozagadki, to nie żyją już. Roman Kłosowski, który wcielał się w księcia Maharadżę Kaburu. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Wspomniany już wcześniej Zdzisław Maklakiewicz, który grał doktora Plamę. Wiesław Michnikowski, który grał profesora Milczarka. Aktor spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie.
Józef Nowak, który grał Jana Walczaka, Supermana Asa, spoczywa na cmentarzu północnym w Warszawie. Jerzy Dobrowolski, o którym już też mówiłem, grał tłumacza żon Maharadży. Tadeusz Pluciński zagrał pana Jurka. Aktor spoczywa na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Wiesława Mazurkiewicz, która w Hydrozagadce zagrała kwiaciarkę, także pochowana jest na Powązkach Wojskowych. Tu także spoczywa aktor Michał Żołnierkiewicz, który zagrał pracownika naukowego. Wiesław Gołas, który zagrał taksówkarza, pochowany jest na Starych Powązkach. Podobnie jak Jerzy Duszyński, czyli docent Frontczak. Na cmentarzu północnym w Warszawie pochowany jest Wojciech Rajewski, który grał kolegę Walczaka. Kolegą Walczaka był także Wojciech Pokora, który pochowany jest na cmentarzu w Radzyminie, oraz Witold Skaruch, który spoczywa na cmentarzu w Konstancinie Jeziornie, i Czesław Lasota, który także jest pochowany na tym samym cmentarzu. W Hydrozagadce dróżnika grał Jerzy Turek, aktor spoczywa na cmentarzu w Kobyłce pod Warszawą. Nie żyje już także Bolesław Kamiński, malutki człowiek plamy. Aktor z powodu swojego małego wzrostu wcielał się w rolę Liliputów i Karłów. Wspomniany już wcześniej reżyser Tadeusz Chmielewski w 1971 roku wyreżyserował film Nie lubię poniedziałku. Zobaczcie, gdzie są pochowani aktorzy tej słynnej komedii. Kazimierz Witkiewicz, który grał Włocha Francesco Rovanelliego, spoczywa na cmentarzu podgórskim w Krakowie. Andrzej Gawroński, który grał kierowcę Władka, pochowany jest na Starych Powązkach. Tu także spoczywa Mieczysław Czechowicz, który grał złodzieja. Na Starych Powązkach pochowani są ponadto Juliusz Kalinowski, który grał dziadka woźnego w szkole, Lech Ordon, który wcielał się w dyrektora gastronomii, i Irena Skwierczyńska, która grała postać babci. Ponadto w Nie lubię poniedziałku wystąpili Mitchell Kowal, który zagrał Mroza. Aktor zginął w wypadku kolejowym w Austrii. Został pochowany na cmentarzu Forest Lawn Memorial Park. W milicjanta wcielał się Andrzej Herder. Aktor spoczął na cmentarzu Zarzew w Łodzi. Nie żyje już także Adam Mularczyk, który grał taksówkarza. Aktor pochowany jest w Narodowym Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej w Doylestown.
Teofila Koronkiewicz, która grała starszą panią z pieskiem, spoczywa na cmentarzu w Powsinie. Wspominany wcześniej Czesław Lasota, który grał pomocnika dźwigowego, spoczywa na cmentarzu w Skolimowie. Wacław Kowalski, który grał dźwigowego, pochowany jest na cmentarzu w Brwinowie. Kazimierz Rudzki, który grał dyrektora maszynohurtu, spoczywa na Powązkach Wojskowych. Aktor był wujem pisarza Janusza Głowackiego, który pochowany jest także na Powązkach Wojskowych. Rodzice pisarza, Lena i Jerzy Głowaccy, pochowani są na cmentarzu ewangelicko-augsburskim w Warszawie. Złodzieja w Nie lubię poniedziałku grał także Hilary Kurpanik. Aktor spoczywa na cmentarzu w Jędrzychowie w Zielonej Górze. Asystentem dyrektora maszynohurtu był Henryk Łapiński. Aktor spoczywa na Starych Powązkach. Andrzej Nardelli, który zagrał chłopaka recytującego wiersz, pochowany jest na cmentarzu parafialnym w Mysłowicach. Z aktorem wiąże się tragiczna historia. Andrzej Nardelli utonął w nurtach Narwi w wieku zaledwie 25 lat. Stanisław Gawlik, który grał milicjanta, pochowany jest na cmentarzu północnym, podobnie jak Jerzy Karaszkiewicz, który grał Józka, mechanika w zakładzie samochodowym. Na tym samym cmentarzu spoczywa także Bengt Scotland, który grał Scotlanda, lecącego samolotem do Polski. Prywatnie on był rugbistą ze Stanów Zjednoczonych i działaczem Polskiego Związku Rugby. Nie żyje już także Jadwiga Weizmann, która grała milicjantkę. Aktorka spoczywa na cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Na cmentarzu w Kobyłce spoczywa Jerzy Turek, który zagrał zaopatrzeniowca Zygmunta Bączyka z Sulęcic. To właśnie Jerzy Turek mówił w Nie lubię poniedziałku słynne „Kurka wodna”. Lata 70. to przede wszystkim kultowe komedie Stanisława Barei. Ten reżyser, który w latach 60. nakręcił m.in. Małżeństwo z rozsądku, a później w latach 80. wspomniane w poprzednim odcinku seriale Zmiennicy i Alternatywy 4. W latach 70. nakręcił m.in. film Poszukiwany, poszukiwana. Reżyser, który w swoich filmach pojawiał się w rolach epizodycznych, spoczywa w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Czerniakowskim w Warszawie.
Zobaczcie, gdzie spoczywają aktorzy słynnego filmu Poszukiwany, poszukiwana. Wojciech Pokora, który zagrał główną rolę Stanisława Marii Rochowicza vel Marysi, pochowany jest na cmentarzu w Radzyminie. Wspomniany wcześniej Adam Mularczyk w filmie zagrał malarza Bogdana Adamca. Tadeusz Pluciński, który zagrał trenera miotaczek, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Podobnie jak Wojciech Siemion, który zagrał prokuratora. W kultowej komedii zagrali także Mieczysław Czechowicz, który wcielił się w profesora poszukującego cukru w cukrze, Jerzy Dobrowolski, który był wiecznym dyrektorem, czy Jan Kociniak, który zagrał podwładnego dyrektora z rachunkiem za racjonalizację. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Na Starych Powązkach spoczywa Wiesław Gołas, który zagrał Wiesława Karpiela. W sublokatorkę Karpielów, ich byłą gosposię, wcieliła się Zofia Czerwińska, aktorka pochowana jest na cmentarzu Północnym w Warszawie. Witold Kałuski, który zagrał Góreckiego, pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. To on właśnie mówił do Marysi, żeby przeczytała Playboya jego synowi. Nie żyje już także wspomniany wcześniej Juliusz Kalinowski, który w filmie zagrał urbanistę. Następną komedią Stanisława Barei było Nie ma róży bez ognia. Reżyser wykorzystywał w swoich filmach praktycznie tą samą plejadę aktorów. Pokażę Wam groby aktorów, o których wcześniej nie wspominałem. Bronisław Pawlik, który grał administratora, pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Tu także spoczywa Barbara Winiarska, która zagrała prostytutkę. Sąsiada głównego bohatera, Bogusia Paganka, zagrał reżyser Henryk Kluba. Pochowany jest on na cmentarzu Doły w Łodzi. Ponadto w komedii zagrali wspomniani wcześniej Jerzy Dobrowolski, który wcielił się w Jerzego Dąbczaka, Mieczysław Czechowicz, który zagrał ojca Lusi, i Wiesław Gołas, który zagrał Malinowskiego. Następnym filmem Stanisława Barei jest Brunet wieczorową porą. Oto groby aktorów tej słynnej komedii. Główną postać zagrał Krzysztof Kowalewski. Aktor wcielił się w Michała Romana. Kowalewski spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Jerzy Karaszkiewicz, który zagrał Staśka, pijaczka w warsztacie samochodowym, spoczywa na cmentarzu Północnym. Tu także pochowany jest wspomniany wcześniej Stanisław Gawlik, który zagrał Barańczaka, sąsiada Romanów. W sąsiada głównego bohatera wcielał się także Wojciech Pokora.
który zagrał Kowalskiego. Aktor spoczywa na cmentarzu w Radzyminie. Sąsiadem Romanów był także aktor Bogdan Łysakowski, który pochowany jest na cmentarzu Bródnowskim. W przyjaciela głównego bohatera, Kazika Malinowskiego, wcielił się Wiesław Gołas. Aktor spoczywa, jak już wcześniej wspomniałem, na Starych Powązkach. Ryszard Pietruski w Brunecie wieczorową porą zagrał Dzidka Krępaka z Ciechocinka. Aktor pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Na Starych Powązkach w Warszawie spoczywa natomiast Józef Nalberczak, który zagrał kierowcę. Tu także pochowany jest Jan Kobuszewski, który wcielał się w kierowcę MPO przewożącego śnieg. Na tym samym cmentarzu spoczywa także Marian Łącz, który zagrał pana Andrzeja, biletera w kinie. Jeśli chodzi o kino, to ważną postacią był człowiek w czerwonym kapeluszu. Zagrał go Marek Nowakowski, prywatnie ojciec aktorki Karoliny Nowakowskiej. Marek Nowakowski pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Na cmentarzu Powązkowskim spoczywa także Zdzisław Maklakiewicz, który zagrał Karola, kustosza muzeum, i Zofia Grabińska, która zagrała Stasiakową woźną w muzeum. Sąsiadką Romanów była także Anna Jaraczówna, która także pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie. Mówiąc o Brunecie wieczorową porą, warto także wspomnieć Tadeusza Plucińskiego, który zagrał kierownika restauracji. Aktor, jak wspominałem, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Nie żyje już także Bogusław Stokowski, który zagrał pijaczka Zdziśka. Aktor spoczywa na Starych Powązkach. Tu także pochowany jest Krzysztof Świętochowski, który zagrał pracownika sklepu prowadzącego remanent. Ponadto nie żyją już także Jan Himilsbach, który grał pana Jasia. Aktor spoczywa na cmentarzu Północnym, czy Edward Lach, który grał Wacka, pijaczka w autobusie, Barbara Śródka-Makówka, która grała narzeczoną lakiernika Lucka. Była ona prywatnie kostiumologiem. Pochowana jest na cmentarzu w Łodzi przy ulicy Szczecińskiej. Z kolei lakiernikiem Luckiem był Jacek Rynkiewicz, który prywatnie był kaskaderem. Ostatnim filmem Stanisława Barei z lat 70. jest Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Zobaczcie, gdzie pochowani są aktorzy tego kultowego filmu. W Tadeusza Krzakowskiego, dyrektora Polpimu, wcielał się Krzysztof Kowalewski. Aktor, jak już wcześniej wspominałem, pochowany jest na cmentarzu Powązkowskim. Tu także spoczywa Bronisław Pawlik, który grał fotografa Romana Ferdę. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowani są także aktorzy, którzy zagrali w kultowej scenie z Delikatesów. Byli to Jerzy Duszyński, który zagrał Kazia, obrażonego klienta, oraz Wanda Stanisławska-Lothe, która wcieliła się w jego żonę. W Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz ponadto zagrali Tadeusz Pluciński, zagrał on inżyniera Henryka Kwaśniewskiego. Hanna Skarżanka, która zagrała sprzątaczkę, aktorka spoczywa na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie. Wspominany wcześniej aktor Rejsu Leszek Kowalewski, który zagrał Kurdupla. Wojciech Siemion, który wcielił się w badylarza wynajmującego ciężarówkę, pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Wojciech Pokora, który zagrał chłopa goniącego świnie, spoczywa na cmentarzu w Radzyminie. Zdzisław Maklakiewicz, który zagrał ojca rodziny opowiadającemu synowi o zwierzętach, pochowany jest na Starych Powązkach. Jak widzicie, aktor wystąpił niemal we wszystkich filmach komediowych z lat 70. Wspomniany już wcześniej Józef Nalberczak zagrał chłoporobotnika na dworcu. Aktor spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. W tej samej scenie zagrał Marian Łącz. On także wcielił się w chłoporobotnika. I również pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Jerzy Cnota, który zagrał kierowcę ciężarówki, pochowany jest na cmentarzu parafialnym Najświętszej Marii Panny w Chorzowie. Marek Frąckowiak, który zagrał chirurga biorącego udział w teleturnieju, spoczywa na cmentarzu w Podkowie Leśnej pod Warszawą. Wspominany wcześniej Stanisław Gawlik zagrał Stefana Kołodzieja, dyrektora zakładów wypożyczających dźwig. Spodziewał się on niespodziewanej kontroli. Mariusz Gorczyński, który zagrał Wisiornego, właściciela kabrioleta, pochowany jest na cmentarzu północnym w Warszawie. Jadwiga Kuryluk, która była sąsiadką Ferdów, właścicielką Karpia, spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. Klientami delikatesów byli także Stanisław Masłowski, który pochowany jest na cmentarzu północnym, oraz Wojciech Cacko-Zagórski, który spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. W roli listonosza romansującego z gosposią Krzakowskich zobaczyliśmy Krzysztofa Świętochowskiego. Aktor pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz zagrali także Krystyna Kołodziejczyk, która wcieliła się w koleżankę Anny Krzakowskiej, chcącej kupić kożuch. Aktorka pochowana jest razem z mężem na Powązkach Wojskowych. Na cmentarzu w Milanówku pochowany jest Jerzy Moes, który zagrał milicjanta. Tadeusz Somogi, wcielający się w konferencjera, spoczywa na cmentarzu wilanowskim.
Maria Kaniewska, która zagrała sprzątaczkę, pochowana jest w kolumbarium na Starych Powązkach w Warszawie. Helena Gruszycka, która zagrała babcię przechodzącą przez pasy z papieru toaletowego, pochowana jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Właściwie nazywała się Helena Birbaum i była ciotką pisarza i scenarzysty Jerzego Pomianowskiego, który także pochowany jest na Powązkach Wojskowych. Wiesław Nowosielski, który zagrał milicjanta, pochowany jest na cmentarzu Północnym. Zdzisław Szymański, który zagrał dozorcę, spoczywa natomiast na cmentarzu w Grajewie. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień odcinek z okazji wprowadzenia stanu wojennego. Właśnie mija 40. rocznica tej zbrodni. W związku z tym pokażę Wam groby ofiar stanu wojennego oraz mogiły wojskowych i polityków, którzy doprowadzili do stanu wojennego. Do zobaczenia.